Ha, hej, hej, hej. Mamy jeszcze jedną osobę, która obiecała nam wywiad z Bumiaków. Jest to Lord. Przekazuję głos szybkiemu Lopezowi, żeby nam Lord nie uciekł, bo jest zabiegany. Dzięki, dzięki zimny. Tak, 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 tu ganiam, ganiam po tym Pcimiu Dolnym i łapę tych graczy z Bumiaków. No i o, o widzę Lorda, poczekaj, poczekaj, muszę gonić go. Lordzie, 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 Lordzie. Czego? E, chciałbym zadać ci parę pytań na temat e, sojuszu. Nie mam czasu, jestem zarobiony. Daj mi święty spokój, nie? Nie, no proszę cię. No miałem zrobić wy- trzy wywiady, no mam już dwa, jeszcze tylko jeden został. Miał być z tobą, nie? Nie, no nie ze mną, no. Zrób wywiad z jakimś, nie wiem, no, z jakimś, jakimś baranem od nas, nie? No ale kto tu jest największym baranem, no, u was w bumie? Największym baranem? Czekaj, muszę pomyśleć. Kto tu jest takim największym baranem? Hmm. Zrób wywiad z tym, z Errorheadem. No dobra, dobra. Może być Error-Head. Jasne, że tak. A możesz go poprosić? Ej, ty! Error! Chodź tutaj. Cześć, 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 cześć szefie. Co tam? A tutaj chcą zrobić z tobą e, wywiad. O, jak fajnie, super, jak rewelacja. O, ja to ja chętnie bardzo, bardzo chciałbym, chciałbym tutaj parę słów powiedzieć, jeżeli bym mógł na temat e, boomu. No dobra, dobra, dobra. Dzięki, dzięki Lord, to tutaj ja dalej poprowadzę wywiad z, z Errorem i zobaczymy, e, co będzie. Dobra, no to ja spadam. Cześć, cześć. No, Error, mm, cześć. No cześć, cześć, cześć. Cześć, ty jesteś Szybki Lopez, tak? Bo już mi, już mi tu opowiadał ten Sławek mnie opowiadał mi Silo, że, że z nimi rozmawiałeś, to ja też bym chciał coś powiedzieć e, fajnego, nie? E, a wiesz coś e, fajnego o sojuszu? No pewnie, że wiem, no pewnie, że wiem. Chodzę tutaj tak, szperam, <laughs> szukam, tak, tak, tak się dopierdalam do, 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 do wszystkich, wiesz. <laughs> No taki jestem, taki, taki, taki jak bąk z dupy, nie wiesz, no tak sobie tutaj latam, latam, latam i, i sobie tutaj tak kombinuję, wiesz, no. Aha, no dobra, dobra, no to już rozumiem, jaka to jest twoja pozycja w tym sojuszu.
E, no ale no, zróbmy ten wywiad. Będę miał trzy osoby i e, chyba mi tam e, w weteranach e, dadzą może jakiś e, czołg, nie? Albo nie wiem, armatę, albo coś innego w nagrodę. No, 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 weterani są tacy mili ludzie. Ja tak lubię z nimi grać na mapach. Powiem ci, że tak se staty nabijam, nie? Powiem ci, że rewelacja. Więcej, żeby tam was było, bo to tak jest fajnie z wami grać normalnie. Punkty lecą same normalnie.
Tak? A z kim grałeś ostatnio, nie?
A no, nie, no z kimś tam grałem.
Trzy razy wygrałem. No ale nie wiem, jakieś niki, jakieś, nie wiem, mapy, coś tam. No nie pamiętam już. No. Wiem, że byli z weteranów. No to nie wiem, jakieś wysokie poziomy, niskie, średnie, jakieś konkretne sojusze.
<laughs> Czemu mnie tutaj tak mnie molestujesz, nie? No,
Nie wiem, nie pamiętam, nie. Co tam, co tam. Ja, do, na mnie tu mówią kogucik, nie, bo ja tu jestem, wiesz, tutaj z każdym potrafię powalczyć, nie, i kurczę, jak się kurczę napnę, to kurczę, nawet kogut na mnie mówi, a nie kogucik, nie. Tylko Slawek tak, powiem ci, niekiedy na mnie mówi jakoś tak dziwnie George. I tak patrzy i tak, tak się oblizuje. O, nie wiem, o co chodzi z tym George'em, nie? Wszyscy na mnie mówią kogucik, nie? No. Ale weteranów, ja uwielbiam weteranów, uwielbiam, uwielbiam, naprawdę. To taka jest rewelacyjny ten sojusz po prostu. Kocham was, kocham was, naprawdę, super, super. No dobra, ale coś jakiegoś, powiesz coś jakiegoś nie wiem, interesującego e, o bumie. Interesującego o bumie. No to teraz mnie zaskoczyłeś, powiem ci, tak mnie zaskoczyłeś. Interesującego coś o naszym sojuszu. Mhm. No jesteśmy, no, no najlepsi jesteśmy, no. Jesteśmy najlepsi. Ze wszystkimi wygrywamy. Ogólnie to wiesz, no lubimy inne sojusze, bardzo lubimy. Nie. Wiesz, to co tam se rozmawiamy na naszym czacie, to tak wiesz, no nie traktujcie tego tak poważnie. To takie rozmowy, wiesz, no. Trzeba naprężyć muskuły, trzeba tam, wiesz, pokurwować, tak, wiesz, tam jakimś chujem rzucić, wiesz, no. No wiesz, jak tak się powie i tak się, wiesz, komuś dokopie, to tak, wiesz, rośniesz w oczach innych, nie? Jesteś, kurwa, zajebisty. No, to wiesz, tu się tam, przepraszam, ale wiesz, no, niekiedy mi się coś tam sypnęło. No, ale już się to nie powtórzy, wiesz, nie powtórzy się to. Naprawdę, nie powtórzy się. Dzisiaj się nie powtórzy. Jutro może. Wiesz, ja mam słabą wolę. Nie, sobie obiecuję coś, obiecuję, obiecuję.
A później robię inaczej. Taką mam już naturę babską. No. Ale jestem, wiesz, ale jestem kogucik. Jestem kogucik. Jest. Dobra, dobra, error, dobra. Gadasz i gadasz, gadasz i gadasz. Nikt cię tutaj, widzę, w tym sojuszu nie przegada.
No dlatego, dlatego mnie, dlatego mnie ten lord poprosił, dlatego mnie lord poprosił, żebym z tobą pogadał, bo wiesz, tu wiem, mnie to tutaj nikt nie przegada, powiem ci. Nikt nie przegada, nikt, nikt, nikt.
Dobra, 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 Error, dobra, dziękuję ci bardzo. Było naprawdę fajnie. Dziękuję ci za te parę zdań o sojuszu, o twojej grze. Tak, super, trzymajcie tak dalej. Zobaczymy, gdzie dojedziecie. Cześć, cześć.